Witam Was w drugim odcinku fryzury dla lalek. Zaczynajmy. Pierwsza fryzura to dla niej jest. Ona ma takie włosy. No jak ja je zrobiłam? Wzięłam, tak jak wiecie, jak warkoczyk się robi. Dałam na pół i tak przemiennie robiłam. I z tego powstały takie dwie. Na końcu zakończyłam gumeczką. Dobra, dalej. To dla tej lalki. Zrobiłam dla niej kucyka. Jak go zrobiłam? Wzięłam, wiecie, jak się robi warkoczyk na trzy części. Środkową część zrobiłam tak jak w pierwszej fryzurze, to. Wzięłam, zrobiłam z tych rozpuszczonych włosów kucyka. Potem wzięłam te i otoczyłam go naokoło. I tutaj dałam przez te włosy końcówkę. Dobrze, mam nadzieję, że te Wam fryzury się podobały. Ta dla mnie bardziej się podoba fryzura. A dla Was która? To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.